21 kwietnia gimnazjaliści mieli okazję wziąć udział w zajęciach przygotowanych przez absolwentów Baczyńskiego. Tegoroczni maturzyści opowiedzieli o swoich doświadczeniach w szkole, zajęciach dodatkowych, wyjazdach naukowych i kulturalnych. Zachęcali także do zapoznania się z ofertą edukacyjną szkoły. Wszystko za sprawą Dnia Otwartych Drzwi.
Zaprosiliśmy naszych gości, czyli gimnazjalistów, na spacer po szkole, nazwany podróżą świetlną, ze względu na to, że podczas dzisiejszego dnia otwartych drzwi drugiego liceum ogólnokształcącego mieliśmy motyw przewodni światło. Wszystkie przedmioty, które były prezentowane, wszystkie klasy, które mamy w ofercie, były prezentowane właśnie z tym przewodnim motywem światła. W przyszłym roku szkolnym planujemy otworzyć klasę z rozszerzeniem matematyki, klasę biologiczno-chemiczną, klasę geograficzno-językową i klasę humanistyczną z edukacją medialną. W tej chwili te klasy, te profile klas, które podałam, są tylko wytycznymi w rozszerzeniach, dlatego że dodatkowe rozszerzenia uczniowie wybierają w zależności od swoich zainteresowań. Mnie zawsze najbardziej przekonuje to, co mówią nasi absolwenci, ponieważ przebyli drogę u nas w szkole edukacji i kiedy wracają, nawet dzisiaj, zawsze mówią, że atmosfera naszej szkoły, wymagania, jakie stawiamy i jednocześnie sytuacja takiego bardzo pozytywnego wsparcia jest dla nich bardzo cenna. Uczniowie, którzy odchodzą od nas, są ludźmi otwartymi, chętnie poznającymi świat, kształcą się na różnych uczelniach w kraju i za granicą, zdobywają sukcesy na miarę swoich możliwości, rozwijają się w bardzo, myślę, różnych kierunkach i są ludźmi, przede wszystkim ludźmi zadowolonymi z życia, a chyba o to chodzi. Myślę, że z tego powodu, żeby utrzymywać ciągle atmosferę takiego liceum, zapraszamy tych, którzy właśnie o takim życiu potem marzą.